Witam was bardzo serdecznie z tej strony Eksyriusz, a to jest nasz, nasz odcinek z... To jest odcinek z gry Infesta-, Infestation Survivor Stories. Kiedyś Warzy. Nie mu-, nie czepiajcie się, jak ja czytam. Ja nie potrafię czytać z, po angielsku. Więc tak. Już wcześniej nagrywałem, ten zebrałem ten sprzęt, ale głupotę zrobiłem i nagrałem sam dźwięk. Ech. Jeszcze raz, no dobra. Pokażę wam, co zebra-, co zebraliśmy. Zebraliśmy M szesnaście, y, piłę łańcuchową, kamizelkę, kapelusz, o kurcze, y, dobra, y, granat, y, kolimator, ale bardziej luneta, no to jest lun-, luneta, tak, G trzydzieści sześć, bandaże, luneta i A K S siedemdziesiąt cztery U. Czego to jest ten do A K M? Ech. Wszystko od początku muszę mówić. No dobra. Nagrywam to wcześniej rano, rano, więc jest mało osób, już od razu to mówię. To będzie krótki odcinek, bo to jest taki wstępniak do tej gry. Mm. Mamy pięćdziesiąt procent szans, że kogoś znajdziemy i ubijemy, albo on nas ubije. Yy, ta gra to jest P V E i P V P. Mm, w jednym. Zabijamy gracze, gracze nas, za, no zabijamy zombie i zombie nas. Już od razu mówię, że jeżeli będziecie chcieli kupić tą grę, to od razu patrzcie na, wym-, na wymagania. Mm, co jeszcze mogę takiego powiedzieć? No patrzcie na wymagania, bo ma, bo, bo ma naprawdę wielkie. Mm. Ja gram ak-, akurat na mapce Caliwood, bo jest m-, dużo mniejsza i fajniejsza, bo w Corl-, w Colorado, czy jakoś tak, y, tam jest wielka mapa i praktycznie siedzimy w jednym mieście i tu minus jest. A tutaj sami zobaczcie, tutaj jest jedno wielkie miasto, tutaj jakaś wioska, a tutaj mamy safe zone, gdzie możemy oddać swoje rzeczy do skrytki i nikt nam nie może zabrać. Mm. Krugera nie chcemy, bo jest słaby. <coughs> Słyszycie, jak ja mówię. Jestem trochę poziębiony. Mm.
Bym strzelił, ale kurde, jak gdzieś tu typek jest. Ile osób na serwerze? dziewięć osób na serwerze. Uuu. Na taką wielką mapę. O kurde, tam zawsze ktoś się czai. Kurde. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam. No nam, no nam. No nam, no nam, no nam, no nam, no nam, no nam. Hmm. Na K mamy crafting, ja tak szybko ja pokażę i zbieramy to, yy, szukając takie kartki wielkie niebieskie. Nie no, jak to wszystko stracę, to się kurde się zabije chyba. Taki kolima to zdarza się raz na pięćdziesiąt lat. Kusza. Yy, kuszy nie chcemy. Szukamy dalej. No właśnie, właściwie nie wiem to czego już szukamy. To graczy już szukamy, no kurczę, bo już sprzęt mamy i magazynki, bo dwadzieścia jeden ammo. G trzydzieści sześć ma dziewięć, jak dobrze pamiętam. Yy... Motel, motel. Na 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 na. Coś tam jest. Kusza, kurde, już myślałem, że coś fajnego. Jakiś, jakiś ciężki karabin. Zombie. Mówię, i trzeba tu uważać na ludzi, bo ludzie czasem są wredni. Potrafią nas wziąć z zaskoczenia. Tylko tak. trzysta sześćdziesiąt i pis i kurka w łeb. No ale czasem naprawdę uważać trzeba. Strzelając nie, no, strzela nie wiadomo skąd. Właśnie wczoraj ja grałem, to mnie właśnie z tego parkingu mnie kurde przez cały czas kurde prawie zabijali. A, tu macie C O jeden, to jest na ugryzienie od zombie, jak tutaj gdzie po lewym, na lewym dolnym rogu widzicie jest postać. Jak tam się pojawią jakieś procenty, to nie znaczy, że piliśmy piwo i, i no wiadomo, tylko to znaczy, że zamieniamy się w zombie. Będziemy jednym z nich. I właśnie do tego są te C O jeden lub C O cztery jest złote. I te C O cztery jest chyba lepsze. No powinno być. Nie wiem, bo jeszcze nigdy go nie używałem. Tutaj nie wiem, czy mówiłem, mamy safe zone. To tutaj oddajemy własne rzeczy, ale to już chyba mówiłem. Jak i tak, jak kupimy grę, w menu mamy sloty postaci i tam tworzymy własne postacie. Możemy stworzyć pięć. Mamy dwie tam postacie, chłopa i dziewczynę.
I, yy, i, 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 i tam oczywiście jest ich dużo, dużo więcej. Nie będę kurde liczył, bo nie, ten, nie będę zgadywał, bo, yy, bo naprawdę nie wiem. Mi się wydaje, że dziewięć, ale może być ich więcej. Za które, za które kupujemy za prawdzi-, za goldy. O, kamizelka, ale ja już mam kamizelkę. Ale ja, i przyciskiem C zmieniamy na tryb y, trzeci, z trzeciej osoby i altem zmieniamy kierunki. To jest przydatne, tylko tak. On nas nie widzi, a my go tak. Dobra. Mhm. Ech, co dalej mogę powiedzieć? Już powiem, że to jest taki króciutki odcinek. Za, no zaraz zakończymy. O, widzicie, mamy tutaj zombiaka, zobaczcie, jaki brzydal. Jaki mózg mu jeszcze wyszedł na wierzch. O, i tutaj mam piłę łańcuchową za ten. Na hita mam tego. Yy, nie na hita, tylko na dwa strzały mam tego. Yy, killa zombiaka. Jeszcze ktoś nas goni. A, witaj przyjacielu, no chodź. Chodź, siema. Co tam mi powiesz takiego ciekawego? No i widzicie, i taki z nich pożytek, no. Wy, no wy mówicie co, no co tam, a oni was chcą zabić, no kurczę. Gdzie tu sens? Gdzie tu, ja się pytam, sens jest? Dobra. trzynaście osób. O, serwer się powiększa ładnie. O, jak to znajdziecie, to, to jesteście mistrzami świata. Zapamiętajcie, jak będziecie grali, albo już gracie. Jesteście mistrzami świata, bo, bo... Tyn, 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 tyn. I widzicie tutaj, kurde, palcem no pokazałem. Jakby nie widzicie, tutaj po lewym, na lewym boku macie takie cyferki i one po, pokazują odległość. I to jest zawaliste. Pistoletami maszynowymi to jak macie pistolet maszynowy lub jakiś ten y, karabin szturmowy bądź karabinek, to macie szczęście. Y, beret. Beret, nie, ja, ja szukam Dakutaza. To jest taka czapka z tymi, z, z uszami takimi, kurde, taka biała, kurde, mówię wam. Dakutas. Nazwa jest śmieszna, ale to znajdziemy, to się sami przekonacie, jakie to fajne jest. Mm. Mhm, mhm. To już się, kurde, się ten... Umawiałem się na coś. Ten, no. O! No to, to ząbek, kurde, myślałem, że postać. Typek jak. Się umawiałem się na ten.
Yy, do drużyny. Dobra. To taka krótka prezentacja była. Jeszcze pokażę wam G S trzydzieści sześć. Kurde. I A K S. Kurde. I do tego luneta. I kurde. No, to to by było na tyle, wiecie? To jest taki wstępniak. Zobaczcie, gra, no granata na tam, czapka niczym Westland. Jep. Subcio. Dobra. To to by było na tyle, więc subskrybujcie, lajkujcie, do następnego i czekajcie na bonusowy odcinek, y, z okazji świąt. To do następnego, cześć.